Bez wątpienia naszą współpracę rozwojową w ostatnim roku, właściwie w ostatnich 2 latach zdominowała zdecydowanie pomoc humanitarna Ukrainie i na pewno po wyborach ten temat dalej będzie musiał być kontynuowany, bo wiadomo, że Ukraina cały czas walczy, a jeśli się skończy wojna, to z pewnością nasze środki i nasze starania będą musiały być kierowane w stronę Ukrainy. Natomiast jeśli chcemy być poważnie traktowani, jeżeli poważnie podchodzimy do współpracy rozwojowej, jeśli chcemy być poważnym partnerem w tym zakresie, no to rzecz jasna nie możemy zapominać o innych kierunkach. I nie mówię tu tylko o na przykład Białorusi czy Mołdawii, która również jest poszkodowana przez wojnę w Ukrainie, ale o krajach globalnego południa. I tutaj o tym musimy pamiętać. Bez wątpienia tuż po wyborach będzie to trudne, no właśnie z uwagi na to, że jednak nasze siły i starania będą skierowane wciąż w stronę Ukrainy, ale nie może być to jedyny nasz kierunek. Znaczy bez wątpienia społeczeństwo obywatelskie i organizacje pozarządowe powinny być tutaj głównym partnerem. Jeżeli chcemy rzeczywiście podchodzić do tej współpracy rozwojowej kompleksowo i poważnie, no to musimy zwiększyć finansowanie i mocniej zaangażować organizacje pozarządowe, bo to na nich będzie to spoczywało. One mają doświadczenie, one mają kompetencje, one mają umiejętności i polskie władze po wyborach, przed wyborami powinny współpracować z organizacjami pozarządowymi jako kluczowym partnerem. W zakresie podnoszenia świadomości społecznej dotyczącej współpracy rozwojowej, no kluczowe znaczenie musi mieć edukacja globalna. I rzeczywiście to, z czym się borykamy, to jest fakt, że ona nie do końca jest rozpoznana, nie do końca społeczeństwo, nawet niektórzy nauczyciele czy nauczycielki mają świadomość, czym jest i czym powinna być edukacja globalna. I tutaj no, musimy działać wielotorowo. Po pierwsze, włączyć w system kształcenia nauczycieli edukację globalną, nie traktować jej jako ciekawostki czy jako dodatku, ale jako niezwykle istotny element edukacji przyszłości tak naprawdę. Musimy znaleźć trwałe i istotne miejsce w podstawach programowych dla edukacji globalnej. Musimy, wracając znowu do organizacji pozarządowych, włączyć organizacje pozarządowe, robić porządne konkursy na edukację globalną w szkołach, bo też wiele mówimy o edukacji klimatycznej, o edukacji antydyskryminacyjnej, które przebiły się już jakoś do świadomości społecznej, natomiast cały czas edukacja globalna jako całość nie do końca jest zrozumiała. A tutaj mówimy O walce ze stereotypami, o zrównoważonym rozwoju, o godności, solidarności. Solidarność jest wartością, która jest w Polsce na ustach wielu osób, polityczek, polityków, ale też społeczeństwa i do tej wartości tu się trzeba odwoływać. No i pamiętać też o tym, że już ci nauczyciele i nauczycielki, którzy są w systemie, wymagają wsparcia, bo nawet ci, którzy rozumieją konieczność prowadzenia edukacji globalnej, borykają się z wieloma trudnościami, niezrozumieniem, wypaleniem. Też pamiętajmy o tym, że nasz system edukacji jest w ogóle w kryzysie. Nauczycielki i nauczyciele po strajkach, po deformie edukacji, po tym, co dzieje się w tej chwili pod rządami ministra Czarnka, no mają zwyczajnie trudno i to odbierają jako kolejny obowiązek. Na pewno wymagają w tym zakresie wsparcia.